Paco Power, System I Max, najlepsza odżywka na budowę czystej masy mięśniowej. Polecam. Łukasz Maciec.
G K S Górnika Łęczna Dawida Michalskiego. Dawid Michalski ma dwadzieścia sześć lat, trenuje M M A od pół roku. Dotychczas walczył trzy razy, wszystkie walki wygrał. Dawid Michalski, G K S Górnik Łęczna.
Walcz, walcz, dawaj, dawaj, kontra blok, nie przestawaj, cios, cios, upadaj i wstawaj, blok, blok,
Szybkie wymiany ciosów i każdy to wytrzyma. To jest prawdziwa walka, opisana w filmach, choć nasze twarzy grymas, lecz zaciśnięte zęby. Dawid Michalski, Górnik Łęczna, narożnik czerwony. A do narożnika niebieskiego zapraszam chełmianina Adriana Stańkowskiego, M K S Sambo Chełm. Adrian ma lat dwadzieścia, trenuje M M A od roku i będzie to dzisiaj dla niego debiut.
Parę razy bezsilność spojrzała w moje oczy, lecz uznam, że nie bałem się, że to wszystko źle się skończy. Spojrzałem na ciebie, człowiek zrozumiałem wtedy, jeszcze wiele przede mną.
Narożnik niebieski Adrian Stańkowski, M K S Sambo Chełm.
Zawsze smak zwycięstwa, lecz do wygranej dzieli nas trudna droga do przejścia. Tu nie masz nic, dając nic, nie ma co ściemniać. Tylko trening pomoże ci najgorsze chwile przetrwać. Trzeba mnie nie znać, by móc pomyśleć, że odpadnę. Wiem dobrze jak i kiedy trzeba mocno trzymać gardę. Ile poświęciłem czasu po
Pojedynek trwać będzie dwie rundy po trzy minuty. Sędzia ringowy to Krzysztof Cykier, punktują Barbara Komenda i Mariusz Białas. To przypomnę, narożnik czerwony Dawid Michalski, G K S Górnik Łęczna i narożnik niebieski właśnie wchodzi w tej chwili do ringu Adrian Stańkowski, M K S Sambo Chełm. Przypomnę, to dla Adriana debiut.
Panowie, nie kopiemy poniżej krocza, nie paski, nie ściągamy na oczy, nie uderzamy w parterze pięściami, tylko na głowę, ty, tylko na korpus.
Szanowni Państwo, dwie rundy po trzy minuty, kategoria wagowa do siedemdziesięciu siedmiu kilogramów. Dawid Michalski, Górnik Łęczna i Adrian Stańkowski, M K S Sambo Chełm.
I szanowni Państwo, pierwszy pojedynek czwartej gali sportów walki dobiegł końca przed czasem już w pierwszej rundzie. Z radości Roxana Prosnal, a także trener Paweł Białas wyskoczyli do ringu, bowiem za chwilę oficjalny werdykt i wiemy, że tę walkę, debiut w M M A wygrał Chełmianin. Puchar dla zwycięzcy wręczy pani Elżbieta Kaliszczyk-Bajkiewicz, dyrektor Wydziału Kultury Fizycznej i Sportu Urzędu Miasta w Chełmie. Zapraszam panią dyrektor.
Szanowni Państwo, werdykt pierwszej walki, pojedynek w kategorii wagowej do siedemdziesięciu siedmiu kilogramów. Wygrana w pierwszej rundzie przez duszenie ręka głowa. Adrian Stańkowski, M K S Sambo Chełm. Wielkie brawa dla Adriana. Ja przypomnę, Dawid Michalski walczył trzykrotnie dotychczas i trzy walki wygrał. Dzisiaj czwarty pojedynek i pierwsza porażka. Wielkie brawa dla zawodnika z Chełma. Jeszcze pamiątkowe zdjęcie. Adrian Stańkowski, M K S Sambo Chełm. Zapamiętajcie, drodzy Państwo, to nazwisko podopieczny trenera Pawła Białasa i z Pawłem dzisiaj w narożniku była Roxana Prucnal, która, drodzy Państwo, walczyła przed rokiem tutaj w Chełmie na gali, no i wygrała. No właśnie, drodzy Państwo, w drugiej walce po raz drugi.